Odcinku nagrywamy Steal a Grow a Garden. Wyciszę muzykę. Ja wyciszam, a nie muszę mieć leciutko włączoną.
Gdzie banan?
Dobra, co my mamy kupić?
Kupiłem bananik.
Mamy sto. Co my mamy kupić?
Ja kupiłem bananik.
A, banana mamy kupić.
Gdzie? No, fioletowego.
Uuu.
Który mi daje stary na sekundę.
Blueberrini.
Ja blueberry kupiłem. Ja dostaję, ja będę dostawał osiem na sekundę. I to za sto dolarów. Dobra, co tu mamy w sklepie?
Ale to nie jest jeden na jeden, co nie?
Co mamy w sklepie? Hmm. Admin panel, nie. Bo to cztery.
Kupiłem sobie gruberini.
O, za trzydzieści, ej, za trzydzieści robuxów masz trzy razy szczęście na serwa.
O to.
Ja chcę.
Jak ktoś mi wykupi, to dostanie z łopaty.
Ja to chcę.
Blueberrini.
Moje. Moje.
Kradnie.
Orangina.
Brawo!
Eee, mocy.
Brawo! Już nie mam jednej rośliny.
A ty nie masz żadnej już?
Nie, bo ktoś mnie przez ciebie ugrę miał uderzyć.
To ja ci kupię marchewkę.
No i to nie. O kurde!
Banana ci jeszcze kupię.
Idzie. Ja ba mój banan.
Chodź, Barty, weźmiesz sobie.
Bananita dolphin. No i ktoś mi jest.
Kiwi za dwieście sobie kupuję.
Kiwilele.
Coś co...
Orangina.
Pomarańcze. Pomarańcze sobie kupuję.
Fiolet! Prawie zniknęło bananita. Fiolet.
Okej, mam znowu tysiąc. Prawie tysiąc pięćset.
Mam bananini. Mam bananini.
Idę kupić coś, co daje trzydzieści.
Drugiego.
Caulia flolera.
osiem tysięcy to jest coś, co daje sto.
Mam dwa bananini.
Caulia Flolera. Kiwi Lele.
Kiwi Lele.
Hmm?
Strawi Berri Rara.
O nie.
Kiwi, który daje dwadzieścia dwa. Nie mam miejsca. Sprzedaj to.
Zaraz zniknie. Kupuję Olek dla ciebie.
Lele.
Jezu.
Kiwi Lele.
Kiwi Lele.
Ale teraz mam zielo.
Idzie coś za osiemnaście tysięcy, wow. Za dwa tysiące.
Kiwi Lele. Peasi. Kiwi Lele.
Ktoś mi chciał zabrać to, co mi ku-, wykupiłeś. Dobra, to można oddać. To za osiem też. I kiwi za dziesięć tylko. Dobra. To za dwadzieścia zostaje.
Daję dwieście i jest za szesnaście tysięcy.
Orangina.
Nie stać mnie.
Niestety.
Applenini.
Już zniknął. A teraz nagle mam sprawę chodzą.
Kiwi Lele.
Kiwi Lele. Coconut Bonbon.
Moje.
Bo ja nie chcę.
Podaję dwanaście.
Idzie Ember Lily. Co na Rebirfa? O Jezu, milion.
To jest kurde rewir.
Milion. Mogę kupić to, co daje sto pięćdziesiąt.
Myślałem, że jakaś roślina będzie potrzebna.
Territà.
Mam wiśnie. sto pięćdziesiąt dają na sekundę.
Spidirlilini.
Okej, bambus.
Bambunini.
Bambunini. Sklep. Czy coś by tu kupić? Nie ma nic ciekawego.
Nie, to ty. To tobie nie mogę nic ukraść.
Możesz.
Co tu będzie?
Bambunini.
Iś.
Peasi.
W dobrym momencie tu przysłem.
Ja, to zro- ja zrobiłem ostre zakupy.
Zamknąłem bar. Co ty?
Barty, pomóż, kradnę komuś. Mam. Mo- mogłem coś lepszego w sumie.
Kradłeś. Typiara naprzeciwko mnie ma pięćdziesiąt.
Kurde, kokosa chciałem. O kurde, grape. To jest za sto, ja mam trzydzieści tysięcy.
dwanaście tysięcy. sto pięćdziesiąt idzie.
Grape Cherry tata.
Gaz, gaz, gaz. Cherry tato.
Zaraz będzie.
Caulia flolera.
Nie, on zaraz nie. Nie. Idzie kokos.
Ja muszę tylko coś sprzedać. To sprzedaję i lecę po tego kokosa. On dwieście daje.
Kuje.
Coconut bonbon.
Coconut bombo. A ty co, a ty co, a ty co się dajesz? Kolejny kokos.
Coconut bonbon.
Coconut bombo, nie mogę z tej nazwy.
Czemu?
Coconut bombo. Nie śmieszy cię to?
Tylko do, do kolka wypadł.
Mam pięćdziesiąt tysięcy. Yy, nie, nie ukradniesz mu, bo on pilnuje.
Pomocy! Robot mnie, robot mnie goni!
Jeszcze zrobimy nową serię Minecraft na modach. Idę do mojej bazy.
Mam dwana, mam dwadzieścia.
Ja mam sto tysięcy.
Mam piętnaście.
Mam sto tysięcy, Barty.
dwadzieścia idzie. Dzisiaj, teraz to jestem kozakiem już. Dobra.
Spidirlilinio.
Wider Lili. Tamtego trzy typa trzeba okraść.
Tego?
Ta, no ja mu ukradłem coś już. Ale bardzo ciężko jest go okraść. To jest najbogatszy typ na serwie.
Typie, proszę, wypuść mnie chociaż.
<laughs>
Ty mnie na... Dobra, Olek resetuje się.
No, resetuj.
Bo typ chce mi coś ukraść. Dlatego mnie zamknął.
Kra- Kradną ci? Nie, on ci nie chce nic ukraść.
Nie, nie. Ale ktoś by mógł mi ukraść. Bo typek mnie...
Barty, to jest na... Ten typ jest najlepszy na serwerze. Po co on by miał ci coś kraść? Tysiąc na sekundę.
No.
On to kupi. Nie, nie kupił tego. sto sześćdziesiąt potrzebuje tysięcy. Mam! Idę kupić tą roślinę ogromną.
On idzie po nią!
Bini Tokyo.
Idź se! Idź! To Olka! Olek mas!
Jest, nie zdążył.
Brawo, że to...
To generuje tysiąc na sekundę.
Olek, ja ci troszkę pomogłem.
Widziałem.
Moje najlepsze to mandarynka.
Chciałbyś coś? Kupię sobie kukurydzę. Chcę kukurydzę. sto tysięcy, no. Tak, mogę.
Cornanini.
Barty, chcesz coś za pięćdziesiąt tysięcy, co daje tyle?
Tomatino.
Yy, coś, co daje pięćdziesiąt?
Grawitum.
Chcesz coś, co daje pięćdziesiąt?
Nie, mam, mam trzynaście tysięcy. Mam bazę otwartą.
Ta, a on wziął... O, wyszedł z gry.
No, gdzie prawie sprzedałem trzydzieści.
Ktoś, ktoś lepszy się pojawił. Ma Candy Blossomy.
Musimy mu ukraść.
Nie kradniesz mojego beanstalka. Ej, Barty.
Już zeskrobałem klawiaturę. Co?
Bo ja taką typiarę zamknąłem.
Bananini.
O, to za dwadzieścia tysięcy daje dużo.
Nie. Ona ma jakąś do, chyba dobrą roślinę. Się zresetowała.
O, to jest za sto siedemdziesiąt sześć tysięcy i daje tysiąc sto.
Lolotusinia.
Typiara chce mi ukraść coś.
Nubini pizzanini.
Ale tu nie ma Nubini Pizzanini. szesnaście i pół tysiąca.
Nubini
Cherry Tata.
Cherry Tata. Idzie Beanstalk, on jest za dwieście tysięcy. Chyba. Ile jest za tego Beanstalka?
Ktoś chce?
Ta, no dwóch tysięcy mi brakuje.
No ja.
Muszę być. Muszę go mieć.
Co?
Beanie Stokie.
Mam go. Mam Beanstalka.
Nie.
Barty, mam Beanstalka.
Ktoś mi ukradł. I straciłem pieniądze.
Barty, pomóż mi. Bo ludzie będą chcieli mi ukraść. Mam otwartą bazę. Już dawno mogli mi coś ukraść. Ej, nie, nie wiem. Ci ludzie się jacyś mili nagle zrobili. Bo nic mi nie ukradli. No, już widzę jednego gagatka, co próbował mi coś ukraść.
Kradniemy coś?
No możemy, tylko co? Bo tu nic ciekawego nie ma. A poza tym jestem naj, na, najbogatszy na serwie.
Nic nie jest troszkę. Ma problem. Nie.
I
Moja baza otwarta. Otwarta. Od... Co? Rainbow?
Rainbow, ale słabe, bo osiem tylko daje. To komu kradniemy coś? W sensie chociaż próbujemy ukraść.
Ja
Bo tutaj ciężko będzie coś ukraść.
Flolera. Caulia flolera.
Bambini.
Musiałem, musiałem to komuś wykupić. Ej, wykupię, wykupiłem jakiejś typiarze i ona nie mogła tego <laughs> odkupić.
Co?
Idę to zaraz sprzedać.
Nie no, oni są dobrzy w pilnowaniu. Nie zło!
Coś dobrego dajcie w końcu. Coś, co na, na co mnie będzie stać, bo jak mnie nie było na nic stać, to, to wszystko dobre leciało.
Bini, bini. Jak cię teraz nagle stać?
O, papryczka dwa tysiące, sześćset czterdzieści tysięcy. Troszeczkę mi tylko brakuje. Dziękuję za papryczkę.
Territata.
Co to? Serii tata!
Territata.
Czy jakie sherry tata?
Ferrini.
Co to sherry tata? A to jest sherry tata.
Wiśnie. Mam, mam wiśnie!
A ja mam papryczkę.
To moja najlepsza, to jest mój ekip. Epic. Epic.
To usuwam, to usuwam. Ile już nagrywamy? A nie mogę sprawdzić. Okej. O, idzie za sto tysięcy coś.
Grapetutu.
Grapy tutu. Bardziej kupiłem grapę tutu.
Nie, nawet nie stoi do wykupienia.
Dobra, no to sprzedajemy to. Ja zaraz zacznę sprzedawać te, co dają po tysiąc.
Jak to? To mi daj. Ty za tysiąc
Ale ja na razie ich potrzebuję, bo są dobrzy.
Jak będziesz się przydawał, to mi daj. Okazji się nie zmarnuje.
Y, idzie Shiny pięćdziesiąt pięć daje. Za dwa tysiące dwieście.
Peasi. Peasi.
Sprzedajmy mandarynki.
Barty, chcesz takie coś, co daje pięćdziesiąt pięć?
Bo ja to specjalnie dla ciebie kupiłem.
Lavendirno.
Milion bym to kupił, jakbym mógł. Bo tak, bo tak szybko chyba nie uzbieram.
Moje dwieście pięćdziesiąt.
Nie uzbieram miliona.
Na co?
No, żeby kupić to Ember Lily.
A chcesz ode mnie roślinę?
Ja nie, ja nie potrzebuję roślin.
Nie, dwieście pięćdziesiąt.
O, kolejne za tysiąc sto.
Lolotusinia.
Nie, ja nie potrzebuję, ja takich już nie zbieram.
Nie. Mi się klepno. Campus. Tej osobie nie ma co kraść obok ciebie.
Jestem najbogatszy na serwie.
Bananini.
A druga osoba to jest jakaś dziewczyna.
czterysta daje na sekundę jedna rzecz.
Grapetutu.
czterysta piętnaście, czterysta dwanaście.
Lavindirno.
Chcesz coś?
Nie.
Chcesz da-, chcesz coś legendarnego?
Moje, moje, moje.
Lavindirno.
A, chcesz to?
Wypad! To będzie moje najlepsze ziomo. Ziomo.
Ojeju, weszłaś do mojej bazy. Typiara weszła do mojej bazy, kiedy ona jest zamknięta. Idę jej coś ukraść. Barty, chodź naprzeciwko mojej bazy. Ukradniemy tej typiarze.
Ej, to mi kradnie!
Idę to zaraz sprzedać. Sprzedaję jej najbardziej wartościowego fruta.
Roślinka, to jest... Nie, no nie stać!
Grapetutu.
Nie, już ktoś mi ją wykupił.
Tamta typiara wyszła z gry.
Grapetutu.
Dawać Ember Lily, spoko, weź se to.
Chciałeś mi ukraść.
Ale ja to wykupiłem, żebyś ty to mógł.
To dzięki.
<laughs> A, to dzięki.
Lolotusinia.
To akurat zostaw. To mi zostaw. To co daje tysiąc sto. Zostaw to. Idź mi. Ej, ty piara się próbowała dostać... Druga najlepsza osoba próbowała się dostać do mojej bazy. Zobaczmy, kto mnie będzie chciał okraść. Ja się schowam. Bo ja jestem najlepszy na serwie.
Żeby co, Olek? Ja ci powiem, jaka są.
O! O dziwo nikt nie wchodzi bardziej do mojej bazy.
Olek. Na dziesiątym rebirfie jest latający dywan.
O kurde, ale to będzie trzeba tyle kasy zebrać. Ej, nikt nie chce mnie okraść.
A ja typowi kradnę. Olek, ukradłem komuś kokosa.
Nice.
Z efektem.
Jaki efekt ma?
No teraz daje dwieście, to daje dwieście dwadzieścia.
Shiny.
Jednak trochę jestem dobry.
Dajcie Ember Lily! Ember Lily! Muszę się napić.
Lili.
Coconut Bombom.
Piara mi kradnie. Damy Ember Lily, który ma ten efekt.
Tak, jestem drugi najlepszy.
Mm. Mm, mm, mhm.
Ha.
Jesteś, jesteś. Przez chwilę myślałem, że nie, ale jednak jesteś.
To nie on.
Kokos szedł. Kokos idzie. Przed twoją bazą jest kokos.
O! Kokos!
Ale zwykły. O!
To jest w sumie to okej.
Lolotusinia. Lolotusinia.
Aha. Ty mendo.
Co?
Lolotusinia.
Idź mi od mojego fruta. Piara chciała mi wykupić i straciła cały hajs na to, a ja wykupiłem drugi raz.
Barty typiara chciała wykupić mi fruta, ale straciła na tym cały hajs, a ja, a ja wykupiłem po prostu drugi raz.
Olek, będziesz mi pilnować bazy? Kradnę typowi. Kokosa. Nie. Typo, prawie mi się udało.
To jest, a nie, to tabliczka, myślę, że to, to...
I moja baza jest otwarta.
Idzie coś za pięćset, co kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy. Ale typiara to wykupiła. Ja mam trzy miliony, czekam tylko na Ember Lily.
Mam!
Nice.
Ale dzięki temu pomogłeś.
Spoczko. A popilnujesz mi bazy, bo chcę iść kupić jajo, a mi się zaraz otworzy.
Zaraz mogę? Bo mi się...
No ale to szybko.
Ja właśnie... Mi się otworzyła.
Szybko. Mi też się właśnie otwarła.
To idź skupić.
Siema, siema. Ale kupuję jajo za dwieście tysięcy.
Jak tyś to zrobił? Zejdź do maszyny sobie. O, Olek! Idzie roślina, co daje trzy tysiące i jest za... Nie no, nawet ciebie nie stać. Nie, stać na ciebie!
Olengotini.
Stać cię. Już moja baza wygląda pusto.
Chłopie, ja miałem trzy miliony. Znowu mam.
A jestem
Czekaj, czekaj. Nie, nie pilnuj.
nadal drugim najlepszym na serwer.
Ja, ja się, ja się chowam i sprawdzam, kto będzie chciał mnie okraść. Dobra, nikt. Szło coś, co daje trzysta sześćdziesiąt. Ale już ktoś to kupił.
Jest...
Hmm.
Hi, how are you? Hi. Okay. Hi, how are you?
No dobra, to by było na tyle w tym odcinku i na razie.
How? Na razie.